Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochane dzieci i dorośli, którzy modlicie się z dziećmi i za dzieci. Dzisiaj w dzień, w którym przypominamy sobie o świętym Janie Chrzcicielu, który był krewnym z rodziny Pana Jezusa, a który urodził się przed nim i mówił ludziom o Panu Jezusie. Mówił, On przyjdzie. Ludzie mówili, ty, Janie, jesteś wielki, ty robisz wspaniałe rzeczy. A Jan mówił, nie, nie, to nie ja jestem taki wspaniały. To Jezus jest wspaniały, do Niego musicie iść. Musicie być Jego przyjaciółmi, a wtedy będziecie szczęśliwi. I dlatego dzisiaj chciałbym z wami się modlić, żebyśmy potrafili, tak jak Jan Chrzciciel, pokazywać innym ludziom, że warto przychodzić do Pana Jezusa. Nie musimy pokazywać palcem, tak jak pokazujemy na przykład na chmury, na ptaki, a przed chwilą tutaj widzieliście, leciała taka motolotnia, też można było pokazać, żeby ktoś ją zobaczył. Ale pokazywać mamy naszym życiem. Mamy tak żyć, żeby ludzie się nas pytali, a dlaczego ty jesteś taki fajny, a dlaczego ty jesteś taki dobry, a dlaczego ty tak potrafisz pomóc mi, skąd jest w tobie tyle dobrych słów, dobrych chęci i siły. No i wtedy możemy powiedzieć, a Ja tak potrafię, dlatego że jestem przyjacielem Pana Jezusa. Jak Ty będziesz Jego przyjacielem, też będziesz miał w sobie więcej radości, spokoju, siły i inni będą przy Tobie szczęśliwsi. No to dobrze, bierzemy za nasze różańce i patrzymy na naszego patrona dzisiejszego, czyli na opiekuna dzisiejszego dnia, świętego Jana Chrzciciela. Mamy tutaj w naszym klasztorze jego figurę na dworze, na tym wspaniałym klombie. Całujemy Pana Jezusa na krzyżykach, robimy znak krzyża w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I prosimy o to, żebyśmy potrafili innym ludziom swoim zachowaniem, słowami i pomaganiem pokazywać, że Pan Jezus jest blisko nas i nas kocha i warto być Jego przyjacielem. Dzisiaj czwartek, więc odmawiajmy pierwszą tajemnicę światła. No właśnie, chrzest Pana Jezusa w Jordanie, a chrzcił go przecież Jan Chrzciciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie Jezu, dzisiaj w rachunku sumienia wieczornym chcemy przepraszać Cię za to, że zamiast pokazywać innym ludziom naszymi słowami, naszym zachowaniem, naszym pomaganiem, że wszystko, co mamy, mamy od Ciebie, to my naszym zachowaniem sprawiamy, że ludzie zastanawiają się, czy Ty w ogóle istniejesz. Chcemy się poprawić, prosimy Cię o pomoc. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twojej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. I Ciebie, Matko Boża, prosimy, pomagaj nam być takimi, jakimi był święty Jan Chrzciciel. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
I módlmy się, prosząc o opiekę aniołów stróżów. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w noc, bądź mi zawsze ku pomocy, strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. I módlmy się za wszystkich zmarłych. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Na dzisiejszy wieczór i na zbliżającą się noc przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo dziękuję Wam za wspólną modlitwę i jak zwykle, już wiecie, dorosłych zapraszam na wieczorny różaniec, a dzieci modlących się za dzieci z dziećmi jutro o tej samej porze. Z Panem Bogiem, do zobaczenia.